Dzisiaj będę robić szybką surówkę z buraczków czerwonych gotowanych i z kiszonym ogórkiem. I oto składniki. Pół kilograma ugotowanych buraczków, kilka tutaj mam kiszonych ogórków, one są takie mniejsze, jak macie większe, no to może z dwa. Tutaj mam pół cebuli czerwonej, potrzebna nam będzie sok z pół cytryny, oliwa z oliwek, sól, pieprz, cukier, no i tarka taka. Właśnie na tych oczkach będę ucierać. Zobaczymy się, jak już utrę wszystkie warzywka. Słuchajcie, ja już tutaj utarłam właśnie buraczka, ogórka i cebulę. Teraz tutaj dodamy trochę cytryny. Ok. O, dobra. Łyżeczkę cukru. To wszystko posolimy. Popieprzymy. Ok. Ja to zamieszam. Jeszcze może posolę ciut. Ok. No później doprawię, zobaczę jaki będzie smak tej mojej sałatki, surówki właśnie. I teraz dodaję oliwy z oliwek. Olio di oliva extra vergine, gdzieś tak z dwie łyżki. No po prostu. I to musimy pozostawić, aż nam przejdzie smakami. Wszystkich nowych widzów zapraszam serdecznie do mojego kanału Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Subskrybujcie, lajkujcie, zaglądajcie na moje grupy na Facebooku. Zostawię Wam namiary pod filmikiem. Słuchajcie, surówka stała 10 minut w lodówce. Fajna, słodzona, przeszła smakami. Mówię Wam, jak smakuje. Chrupiąca, pyszna. Veramente buonissima, bardzo dobra. Róbcie taką surówkę do obiadu z czerwonego buraka, z kiszonego ogórka. To jest sezon, jedzmy dużo surówek. Na zdrowie, buon appetito i do zobaczenia do następnego przepisu.